Ale idealnie zaczęliśmy po prostu razem nagrywać. Po prostu to było takie piękne, cudowne, wspaniałe i idealne.
Tak, tak. <clears throat> Witam was. Y...
Ja nie.
No ty kurwa, o ty kurwa.
<laughs>
No to jak on cię nie wita, to... To Ditru na razie.
Cześć. Reklama.
Dobra.
Plan jest taki. Ty idziesz tam, ja idę tu. I potem wy tam. I lecimy tam. Okej, jestem. E, zaproś mnie.
Co? A, bo ja sobie ćwiczę latanie. Czekaj, czekaj. Już, już, już.
<laughs>
Ej, jest piłka sześcian. Jest piłka sześcian. Dobra, mamy, mam, mamy dwa tryby, które możemy zagrać.
O kur...
Zagrajmy pierwszy krążek. Albo nie, dobra, zagrajmy super sześcian, dobra? Ale dobra, <clears throat> spójrz na tą piłkę, stary. Widzisz ten kwadrat?
Co to jest?
Widzisz ten kwadrat?
Jakie fajne. On jest skoczyłem do pola, to mi się podoba już.
O! Ditru bawi i uczy, widzicie. <laughs> Jak sorry, jak się odleciał, jak biedronka. Ole poleciał.
Wszystko się sprowadza do Minecrafta. Nieważne gdzie pójdziemy, Minecraft jest wszędzie.
Wyobrażasz sobie w Rocket League stawiać klocki? Ole żeś poleciał. <laughs> Jak się strollowało.
Chłop się spodziewał takiego ruchu. To był tak zwany szamański strach na tle wchodzącego słońca o północy. Wiem.
Jakaś ciekawostka dzisiaj, stary? W, w, w ostatnich dwóch dniach.
Ciekawostka na ten dzień jest taki, że światło jest szybsze niż cień. <laughs>
<laughs>